Fascynacja tym miejscem była takim powodem, fascynacja tym okresem, latami dwudziestymi, trzydziestymi. I kiedy zobaczyliśmy to przedstawienie pierwszy raz, zrobiło na nas tak ogromne wrażenie, że postanowiliśmy je pokazać większej publiczności i w innym miejscu. To przedstawienie przenosi nas do kawiarni właśnie w Admiralspalast w latach dwudziestych, trzydziestych w Zabrzu. Zaczęliśmy to organizować i jesteśmy niezmiernie dumni, że nam się to udało na tyle, na ile mogliśmy. Staraliśmy się najbardziej jak potrafimy, żeby jak najbardziej oddać klimat tego miejsca, tamtego okresu i przedstawić Zabrzanom, jak to miejsce żyło kiedyś. Mamy nadzieję, że do takiego samego życia tętniącego powróci wkrótce.
Nie graliśmy tego rok i bardzo przyjemnie jest wrócić po prostu do tego czasu, do tej takiej adrenaliny, tak po prostu przeżyć to jeszcze raz.
Są w mieście inni chłopcy, ciebie pamiętam z tamtych stron.
Miłość jest kobietą jest rzeczywiście koncertem, który zachęca do refleksji nad miłością, ale też przy okazji młodych w jakimś stopniu przyzwyczaja do repertuaru, który może jest zapomniany, no i też pokazuje to piękne miejsce. Próbowaliśmy przenieść tą scenografię ze szkoły tutaj do Admirała, szukając rozmaitych rozwiązań, bo wiadomo, że nie sposób przenieść nasze na przykład szkolne kotary. Wydaje mi się, że z jakimś powodzeniem, bo rzeczywiście wszyscy są pod wrażeniem scenografii i tego, że miejsce remontu zamieniło się w prawdziwą scenę. Przebieg tego koncertu też pozwoli pokazać atrakcyjność miejsca.
Jeden uśmiech, jedna minka, już każdy z was.
W jaką rolę się tutaj wcieliłeś? Co zaśpiewałeś?
Ja zaśpiewałem Seksapil Eugeniusza Bodo na koniec koncertu. Wcieliłem się tutaj w postać płci przeciwnej. Nie jest łatwo. Bardzo mocno teraz biję pokłony wszystkim kobietom, które chodzą w szpilkach. Modliłem się tylko, żeby nie potknąć się o jakiś schodek. Bardzo dużo spędziliśmy tutaj czasu. Świetnie się przede wszystkim bawiliśmy i myślę, że dobrze poszło.
Jeden znak, a jeśli wiecie sami co i jak, słychać do dźwięki E, O, A, A.
Jesteśmy bardzo pod wrażeniem. Bardzo nam się podobało. Mamy wspaniałą młodzież.
A co się pani najbardziej podobało?
No, występy młodych ludzi.
No i też w niezwykłym miejscu.
Niezwykłe miejsce, no i też dobry nauczyciel, dobry wychowawca.
Lata dwudzieste, lata trzydzieste, rzeczywiście przepiękny czas, kiedy ludzie chyba myśleli nie tylko umysłem, ale i sercem. Przepiękne piosenki, ale też przede wszystkim jestem pod wrażeniem tego, że młodzież potrafiła przywołać tamten czas, przywołać te lata, które wydaje się były szczęśliwsze. Admiralspalast będzie takim miejscem, które znowu będzie zapraszało, które będzie wywoływało niesamowite emocje, które będzie zbliżało ludzi, które da ogromną radość nam Zabrzanom, ale też gościom z całej metropolii, ze Śląska, z Polski. Zawalczyliśmy o Admiralspalast, zawalczyliśmy o środki na jego remont, ale to co najważniejsze, jeszcze nie wyremontowany, a już odzyskuje swojego ducha.
Żegnaj, kochany mój i niezapomniany mój, sercem ucałowany we śnie.